Panie wójcie, serdecznie dziękuję za piec. Bym bardziej dziękowała <laughs> jeszcze, gdyby tam był do końca zrealizowany, ale dzięki za to, że, że został zakupiony. Dobrze się w nim pali, osobiście to sprawdziłam, sprawdzam. Także tego. Yy, zapraszam jeszcze do, do wymiany drzwi. Nieustannie proszę o wymianę drzwi do przedszkola, bo niedługo nam całkiem wypalą się i nie będziemy mieli co zamykać. Dlatego z ser-, serca proszę, idzie, jest już sezon grzewczy. Szkoda, żeby to ciepło uciekało, które tak naprawdę nam w tym roku jakoś tam jeszcze na razie służy, bo jest, nie ma minusowych temperatur. A z drugiej strony, jak przyjdzie zimno, to, to wiadomo, że przez te drzwi będzie uciekało nam zimno, e, ciepło. Dlatego właśnie proszę i skłony do pana wójta o malutką jeszcze taką naprawę. Może siłami wspólnie coś znów zdziałamy, co? Tak, panie wójcie, pan się do tego zapatruje na to. Co? Może być?
Działamy, działamy.
No to działamy. To ja dziękuję i to tyle.